Yo, siemanko, z tej strony Michał Fox Games. Dzisiaj gramy w YouTube Simulator Z. Znowu. A. Pełnej. Aha. Dlatego w ogóle nie zauważyłem. Nagrywa się. Jestem dzisiaj na swoim komputerze. Tylko trochę przyciszę. Dobra. Naciskamy. Ale to będzie długo trwało. Dobra, dajemy. Dobra, eksportuj i nazwiemy to może Poznajecie mojego kota. Nazwijmy to tak, bo to jest normalne. Robimy. Robimy teraz miniaturę. Poznajecie mojego kota. Ile? Patrz, patrz. 65 tysięcy. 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 O, nieźle. Musiałam coś sprawdzić, musiałam się. Tutaj to nawala.
To już zarobiło tyle subskrypcji po prostu. Że szok. A tutaj dajmy na czarne. Bo nie mam. Tutaj dajmy, że też czarne. Dobra, idziemy. Idziemy coś kupić w ogóle. Ło, chłop, jaką mam. Oczywiście nie da się wejść. Jak to... O, tutaj to wygląda mi na Batmana. Wam też pewnie. Chłop ma dwa przyciski. Za miliony i za 100 tysięcy. Co za chłop? Czy chłop albo dziewczyna? Jakąś... Hyd. Dobra, patrzymy. Chłop? To jeszcze bejkonik. Palion style. O Jezus, kto jeszcze lubi Paliona w tych czasach? No, mieliśmy iść do sklepu. O, tutaj możemy sobie kupić lepszą. Albo nie, może komputer. Ja wolę taki. Dobra, idziemy do domku. Dobra, idziemy. Ło! Chłop jaką ma kamerę. Zastąp najlepszym. W ogóle zapomniałam nagrać, serio? Dobra, nagrywamy. Dobra, lecimy. Co? W chwilę, normalnie w sekundę. Dobra. Może...
Jak... Nie. Jak pobrać Minecrafta czy T-Launchera, jak pobrać T-Launchera? Jak pobrać T-Launchera? Nie? Wow! Nadal jedna subskrypcja i to mnie właśnie niepokoi. Dobra, lecimy. O, już dwie subskrypcje. Nice. Dobra. Taką. Będziemy w chwilę nagrywać. Patrzcie, już się nagrało. Co jest? Normalnie w chwilę. A, bo ja kupiłem taki komputer, że tyle robię. A myślałem, że 66 na teraz robię. Przepraszam was, widzowie, pomyliłem się. Dobra, nazwiemy to reakcja na mój pierwszy film. Dobra. I fajna miniaturka, że pokazuje tak ręką. O. Już trzy subskrypcje? Patrzę, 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 patrzę. Aż tyle? Dobra, idziemy kupić sobie kamerkę? Albo dobra, kupimy. Będziemy jeszcze szybciej nagrywać. O Jezu, w sekundę nagraliśmy.
Jakie to szybkie. O Jezu. Dobra. I tak to właśnie się robi, widzowie. Tak to się właśnie robi. Przepraszam, że tak palcem. Nazwiemy to jak zrobić miniaturkę. Miniaturkę. O! Trochę lepiej. Za ile to już trwa? 10 minut już? Co jest? O co chodzi? O nie, to ja nie wiem, o co chodzi. Widzę, że już 10 minut. O co chodzi? Ja nie wiem. Tutaj macie jak zrobić mi. O kurde, zapomniałem. Miałem dzisiaj zrobić jak zrobić taką. Jak zrobić właśnie taką. O, ale to nic. Ja miałem dzisiaj zrobić odcinek, jak zrobić taką ramkę do kamerki, do handcama. No nie. Nie zrobiłem. Ale nie zrobiłem, no nie. O Jezu. 17 minut. Nice. Chłop cały czas to nagrywa. Ile on ma pamięci? A w ogóle, czy my sobie zwiększymy pamięć? O Jezu, będziemy trochę dłużej nagrywać. O mego, to jest tak szalone. Pewnie się, że lubisz i subskrybujesz. Zobacz moje inne filmy. Pokój au. Dobra. Weźmy całą pamięć.
Patrzcie! Co jest? O Boże, jak powstał mój kanał? Jak powstał mój kanał? To jest pewnie pytanie dla was, jak powstał mój kanał. Otóż opowiem wam to w innym. I ile? 341 tysięcy. No nie, 4 tysięcy, sorry za tysięcy. Po prostu 341. Nie tysięcy, pomyliłem się. No bo ten. Po prostu na moim koncie drugim, na tym głównym dostaję po 300 ileś tysięcy. Pomyliłem się, przepraszam. Patrz, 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 teraz w sekundę nagrywamy. Ten kosztuje za 400. Już 7 subskrypcji, ale fajnie. Robimy specjal. Najpierw musimy zobaczyć tego gostka. Oczywiście. To jest dziewczyna czy chłop? Bo nie wiem. On to cały czas nagrywa XD? O co chodzi? Ile on ma pamięci? Dobra. Na ile mnie znacie? Albo nie. Q. Nie, bo ja nie wiem, jak się pisze Q. Przepraszam. Że. Dobra, niech będzie na ile mnie znacie. Jak nieprawidłowy... A. Na ile mnie znacie? O, teraz. Tam był jakiś błąd. Okej. Mogłem zrobić specjal.
14 minut. Albo wiem, to będzie odcinek w połowie taki i w połowie taki. Dobra, to będzie na tyle z YouTube Simulator. To ja teraz pokażę, jak zrobić taką miniaturkę, tak? Jak zrobić właśnie taką tutaj, ten, no wiecie, ramkę. Dobra, widzimy się za chwilę. Dobra, już wróciliśmy. Na jaką to miniaturka? Czy ramka? Aha, taka. Musiałam sobie spojrzeć w OBS. Pytacie się, jak zrobić taką, tak? Czy Kupson się pyta? Otóż musimy wziąć tak. Nie, w ogóle w Paincie to robimy. Śmiejcie się. Akurat jaką taką czerwoną, to akurat musi być tak. A, po prostu tak. No i to czarne oj, za grube. Czarna linia w środku. Teraz. Jak to wygląda? Słabo. Jakie miniaturki? Co ja mam z tym? Ramki. Albo nie. Teraz ta czarna linia. O, mamy takie coś. Tutaj musimy dać taki kolor. Dobra. Tutaj musimy muszę sobie to zmniejszyć. Powiedzmy na 50. 50. 5. Teraz tutaj czarno. 50 cały czas jest za dużo. Tak z 24. O, piszemy moja klawiatura.
No i mamy. Dobra, potem klikamy tutaj. I wiecie już, jak to zapisać. Także widzimy się w następnym. A, i jeszcze. A, zaraz do Was wrócę. Zapomniałam Wam powiedzieć, bo to jest mój stary rysunek, jeszcze trzeba to wypełnić zielonym kolorem. Potem przechodzimy do OBS-a. Mamy, powiedzmy to. I musimy sobie to ustawić. Pyk. Mamy, także widzimy się w kolejnym odcinku. Ja wam dziękuję za oglądanie. Pa, pa.